Dobry, dzień dobry, ja już jestem w samochodzie. Załatwić jedną sprawę. Jak wyjdę ze sklepu, to wam opowiem, o co chodzi. Dobry, dzień dobry, ja już jestem w samochodzie. Jadę właśnie do siostry, kawę, także się później spotkam. Tak, spotkać? Chyba tak. Zobaczę. O, się zobaczę. Co ostatnio? Tak, dokładnie. Ostatnio tak mnie oczy bolą i chyba to jest od okularów. Od okularów po prostu. Dajcie mi znać, czy ktoś z was nosi okulary, czy też ma taki podobny problem, albo czasami go bolą okulary, bo naprawdę nie mam okularów, to mnie tak aż mocno nie bolą, a jak założę, to mnie bolą. Nie wiem, czy to jest za duża wada tych szkieł, czy coś. Dajcie mi znać.
You something. I'm in it for the love, 'cause love it needs to touch it. You're pressing on my buttons, babe, let me tell you something. I'm in it for the love. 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 For the love. I'm in it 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 for the love.
Słuchajcie, ja już jestem koło domu, także daję znak życia. Daję znak życia. Daję znak życia, że jestem koło domu. Szedłem przez taki park w ogóle. No, się tylko odwracałem co chwilę do tyłu, nie? No wiecie, jak to tam jest, nie? Teraz czasy, obecne czasy bywają ciężkie, niestety, tak relacje z powrotu do domu. Mam tak ochotę na Pepsi. Kupiłem sobie Pepsi w szkle. Szczerze mówiąc, piję pierwszy raz Pepsi, w ogóle kole w szkle. Każdy mówi, że cola czy Pepsi smakuje w szkle inaczej i muszę zobaczyć, czy to prawda. Już otwieram.
Próbujemy?
Poznajcie nasze pary. Klaudia i Adrian. Andzia i Andrzej. Magda i Kacper. Angelika i Jędrek.
To jest to. Naprawdę inaczej smakuje ta Coca-Cola.
Paulina i Wiktor.
Masakra.
Ściągnij darmową aplikację i zadecydujcie o tym wyspie.
Polecam wam. Mam kremóweczkę, dajcie znak, czy wy lubicie kremóweczkę. I dajcie oczywiście łapki w górę, bo jakby inaczej. Zobaczcie, jakie mamy piękne słońce. <laughs> Ja wracam właśnie obecnie z galerii. Idę teraz pod fryzjera, bo tam jest moja siostra z siostrzeńcem. Właśnie siostrzeniec sobie obcina włosy, tak. Później idę do Biedronki po wodę. Tak to jest, ale naprawdę jest takie słońce dzisiaj. Bo ostatnio chyba 3-4 dni było tak pochmurnie, tak padało, że to jest po prostu masakra. Tylko żebym się tutaj nie zgubił, no cholera. Żebym się tutaj nie zgubił zaraz. Słoneczko świeci. Biedronki załatwić jedną sprawę, ale jak wyjdę ze sklepu, to wam opowiem, o co chodzi. Sprawa załatwiona w Biedronce. Chodziło tutaj o to, że po prostu moja siostra była rano na zakupach w Biedronce i wzięła pomidory śliwkowe w opakowaniu za 5 zł i przy kasie okazały się spleśniałe. No i po prostu miała sobie je wymienić, bo one już były nabite, te pomidory, ale zapomniała i nie wymieniła tych pomidorów i w ogóle ich nie wzięła. I dopiero zorientowała się w domu. A że siostra później robiła obiad, siostra nie miała jak wyjść z Biedronki, to mnie wysłała. No i mimo że ja też umiem załatwiać sprawy, o, przyznam, że się cringe'uje moja siostra, ale to nie jest nic złego, to jest naturalne. To po prostu poszedłem do tej Biedronki, bo jeszcze mi cukier był potrzebny. No i podeszłem do takiej fajnej pani. Opowiedziałem całą sytuację, że siostra kupiła pomidory, przy kasie się okazały spleśniałe, miała sobie wymienić, nie wymieniła. No to tam lataliśmy po całej Biedronce, <laughs> aż cały dyszę. Szukaliśmy kierownika. Kierownik powiedział, że takie sprawy trzeba załatwiać od razu, a nie po takim czasie, nawet jeżeli to było w tym samym dniu. Ale zwrócił, podeszliśmy do kasy i zwrócił gotówkę za te pomidory. Także jest ok. Wszystko jest ok, sprawa załatwiona. No, także załatwione.